Witam was już w trzecim odcinku na tym kanale i zostałem poproszony, więc będą najgorsze teksty na podryw, więc tradycyjnie łapka, subskrypcja, lecimy. To w ogóle problem jest.
Jaki problem jest?
Jestem tak zdesperowany, że już nawet chłopaka szukam.
Śmiesznie, śmiesznie. No, ale to prawda, nie ma tutaj dziewczyn na OME.
Co nie? Weź, w ogóle to jest masakra, żadnej dziewczyny. Chciałem z YouTube'em wystartować, ktoś mi napisał dawaj najgorszy tekst na podryw, a tu dziewczyn nie ma, no bez jaj.
Bez kitu.
W ogóle mam taki problem.
No to dawaj.
Bo zgubiłem, zapomniałem, jaki mam numer telefonu, jakbyście mogły pożyczyć mi swoje.
Dobre, dobre.
Jesteś może owieczką z Minecrafta?
Co?
Jesteś może owieczką z Minecrafta?
Nie.
Jesteś mega słodka.
Dziękuję.
Masz może mapę?
Co?
Sorry, mnie już cringe zbiera, nie? Ja już cringe czuję. Dobra, nie. Ogólnie tak na was patrzę i mam do was mega sprawę ważną.
No. Jaką?
Ponieważ zgubiłem swój numer telefonu, jakbyście mogły mi pożyczyć swoje.
Nie.
Grasz w Minecrafta bądź grałaś w Minecrafta?
No, gram.
Wiesz, co się dzieje, jak Endermanowi patrzysz w oczy?
No.
Lgnę do ciebie jak Enderman.
Ja pierdolę.
Dobra, jeszcze raz, bez poczucia cringe'u. Masz może mapę?
Nie mam.
Bo się zgubiłem w twoich oczach, które właśnie schowałaś za kamerą. Jesteś może ogniskiem z Minecraft?
Bo kurde, nie wiem, czy to to, ale słyszałam coś podobnego, czy nie jesteś piecykiem z Minecraft.
No. Nie, to nie to. Jesteś może ogniskiem z Minecrafta?
No to nie.
Bo mnie rozpalasz, jak na ciebie patrzę.
Kurwa, niestety.
A pijesz alkohol, nie? Bo już się spytałem.
No, w sensie zdarzyło mi się. Głównie no to palę w większości.
A masz gdzieś przy sobie?
Nie mam, ale fajki mam przy sobie.
Nie, alkohol jakbyś miała, to byś się napiła, byłabyś łatwiejsza.
Tego nie znam.
Tak z ciekawości spytam, masz siostrę bliźniaczkę?
Co?
Masz siostrę bliźniaczkę?
Nie mam.
To jesteś w tej chwili najpiękniejszą kobietą na świecie. Siema. Jak na ciebie patrzę i narodziło mi się w głowie takie pytanie bardzo ważne.
Co tam? No.
Jesteś może ogniskiem z Minecrafta?
Tak.
Bo rozpalasz mnie od środka.
Nie. A ty? Czym się interesujesz?
Dobra, dziewczyna, a znasz się na telefonach, dziewczyna?
No nawet.
No bo w moim jest coś nie tak.
Czemu? Bo nie ma mojego numeru? Za
Ile masz latek?
W tym roku 15.
Majerancko, dałbym ci 17, ale okej. Jestem tak zdesperowany, że nawet chłopaka szukam. Chcesz być moim chłopakiem? No, no. Dawać fajta.
Nie.
Na jutro. To podajcie swoje OMEGLE.
Proszę, powiedz, że masz mniej niż 19.
Co? Jeszcze raz?
Powiedz, że masz mniej niż 19.
Mam mniej niż 19.
Czyli...
Mam mniej niż 18.
O dobra, mam mniej niż 18. Okej, to dobrze.
A skąd jesteście?
Z Małopolskiego ja. A Malwina?
Uuu.
A Malwina, skąd jesteś?
Podkarpacia.
Z Podkarpacia.
Uuu, to nie.
A ty?
Wielkopolska.
To patrz. Patrz.
Aha, no to dużo mi widać, naprawdę.
No to patrz bliżej. Aha, dobra, zakrył się.
No to dużo widzę, naprawdę.
Mogę Instagramka podać.
No to chodź. Co?
Mogę Instagramka podać.
O, chcesz Instagramka?
Ja mogę podać swojego.
No to podaj mi swojego, bo ja nie umiem.
Majerancko. Jesteś może wioską, mieszkasz może w wiosce villagerów?
No.
No, bo bym najeżdżał na ciebie jak villager na wioskę.
No wiem.
Jaka reakcja, nie spodziewałem się takiego. Siemka, koleżanka obok.
Siema.
Ile macie lat?
15.
Skończone czy rocznikowo?
Skończone.
Skończone. Wczoraj.
Bajerancko, skąd jesteście?
Z Warszawy.
No, to już mniej bajerancko.
A ty?
Ja okolice Piły, Wielkopolska.
Piły?
Co się stało?
To nie mówiłem.
Kuźwa, to nie tak. To nie tak.
Podasz Instagramka? Aż mnie zlagowało. Podasz Instagramka?
A mogę, ale
Bajera. Ja bo w ogóle jest takie pytanko. Pierwsze pytanko, jakie mi się narodziło. Jezu, nie, ja zaraz... Dobra, inaczej, jeszcze raz. Pierwsze pytanko, jak mi się narodziło, jak cię zobaczyłem.
No.
Jesteś może kompasem z Minecrafta?
Nie, a czemu?
Bo poszedłbym za tobą do łóżka.
Ej, ale to jest dobre, szczerze mówiąc.